Witam, tu Blondżi. Moją pielęgnację już znacie i często mnie pytacie, żebym pokazała, jak nakładam produkty na twarz do makijażu. Ale to są bardzo łatwe kroki i naprawdę nie trzeba tutaj za wiele tłumaczyć. Jednak chciałam Wam przypomnieć, że ja każdy podkład, każdy jeden nakładam na S P F. Dużo osób, właściwie większość tego nie robi i dla mnie takie testy podkładów są niemiarodajne, ponieważ mi podkłady na S P F-ie w dziewięćdziesięciu procentach wszystkie, czy to z dobrym, czy to złym składem, po prostu się ciastkują. Dlatego pokażę Wam od początku, co nakładam zaraz po pielęgnacji. Po pielęgnacji daję niezmiennie mój ukochany S P F pięćdziesiąt Bielenda Serum. Daję go, wiecie, tak na długość jednego palca, kiedyś Wam pokazywałam, i ja omijam okolice oczu, ponieważ pod okolice oczu na sam koniec daję przeważnie jakiś lekki krem pod oczy. I plus na twarz i szyję to serum z Bielendy. Czekam piętnaście minut i wtedy nakładam, bo wróciłam z powrotem. No nie mogę, no. Tak jak mi ten podkład siedzi, słuchajcie, z kosmetykami, z S P F-em, to jest po prostu, zobaczcie, szok. Dzisiaj tak bardziej zrobiłam sobie latte make-up, taki czekoladowy, bo będę tak ubrana, wiecie, w tych kolorach. <laughs> Więc ja używam ten podkład Wonder Match w kolorze dwanaście Light Neutral Natural. <laughs> Bardzo go lubię, uwielbiam. On mi siedzi, on mi pasuje, słuchajcie, przez cały rok, bo wiecie, że ja się nie opalam. Potem przypudrowałam to, pokazywałam Wam ostatnio, tym pudrem zielonym z Lovely. Przypudrowałam również okolice pod oczami, bo ja podkład przeciągam też pod same oczy. Potem następnym krokiem był bro-, był bronzer, bo dzisiaj różu, jak widać, nie mam i bardzo lubię po całej twarzy wszędzie przejechać tym bronzerem rozświetlającym z Catrice. Jest to ten odcień zero dziesięć. To jest chyba jedyny, jaki produkują. Uwielbiam go. Zobaczcie, policzki, tu widać broda, nos, czoło. Zobaczcie, jakbym wróciła prosto z plaży. <laughs> Świetny jest, daje blask, kontur. Na co dzień rewelacja. Ja go tak jak widać dzisiaj dałam więcej, ale można go dać bardzo delikatnie, sobie nim krzywdy nie zrobicie. I tak, powieki to jest cień, który ostatnio namiętnie używam. Ten cień tutaj ostatni kardamon z tej paletki, którą Wam kiedyś pokazywałam, Hebe, którą produkuje Inglot. Kupiłam ją za paręnaście złotych. Ja tam solo tylko troszeczkę, wiecie, tak palcem przejadę i zawsze coś na tym oku jest. Na rzęsach moje ukochane duo z Eveline, tym razem tusz brązowy na pierwszą warstwę, fioletowy na drugą warstwę. A na usta poszedł ten błyszczyk z Eveline, który sobie ostatnio kupiłam. I to wszystko. Na brwiach wjechała nowa henna.
Toner na głowie jest, tak więc można się ubrać i ruszyć w miasto. I naprawdę zachęcam Was, żeby wszystkie podkłady testować na... Na czym? Na S P F-ie, bo słuchajcie, to nie ma sensu. To nie jest tak, że ja używam S P F tylko, bo jest retynizacja. Nie. Ja używam S P F-u cały rok, od wielu lat i dlatego mam taką właśnie skórę. Ja nie mam wyprysków, przebarwień tam gdzieś koło nosa, wielkich sińców. Ja nie mam takich rzeczy, bo ja się nie opalam. Tak więc polecam zainwestować w dobry S P F, w puder i bronzer, który Wam odpowiada, tak samo podkład. I słuchajcie, nasze polskie tanioszki są najlepsze, powiem Wam. Te drogie kosmetyki to z reguły, wiecie, nie jest nic odkrywczego, <laughs> nic ciekawego, tak więc szukajmy. Rossmann, Hebe jest pełny naszych wspaniałych produktów i jak widzicie, można sobie fajny make-up zrobić za grosze. Tak więc polecam Blondżi.